Dzisiaj będziemy próbować w tym filmiku nowych trzech soczków. Przechodzimy do picia. Bierzemy pierwsze, nalewamy sobie. Oj. Kamerzyście. O, dobra. Pijemy. Skład jeszcze. Pokażemy, żebyście mogli sobie przeczytać. Pijemy. Dobre. siedem na dziesięć. Bo jest pyszne.
Zgadzam się z tobą. Zgadzam się z tobą. siedem na dziesięć.
No dobra, nie? Przechodzimy do drugiego soczku. Skład. Pijemy. Skład.
Jak coś, to jest soczek z jabłuszkiem.
Właśnie. Nalewamy.
Troszeczkę.
Trochę dziwne. pięć i pół na dziesięć. Taka ocena.
sześć na dziesięć. Taki średnio jabłkowy smak.
No. Przechodzimy do trzeciego soczku. Skład. I pijemy. Nalewamy sobie. Kamerzyście. I pijemy. Podłożyć. Żeby być zdrówka. No takie dobre, niezłe. Ale dam tu sześć i pół na dziesięć. Takie.
Dobra siódemka. Nie jest najpyszniejsza, ale nie jest i najgorsza.
Dobrze widzowie, kończymy ten filmik. Ale jak chcecie więcej takich serii z próbowaniem nowych soczków w takich filmikach, to musicie wbić dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem. A więc pa!